Jezus, przechodząc, ujrzał pewnego człowieka niewidomego od urodzenia. Splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny i nałożył je na oczy niewidomego i rzekł do niego: idź, obmyj się w sadzawce Siloe, co się tłumaczy posłany. On więc odszedł, obmył się i wrócił, widząc. A sąsiedzi i ci, którzy przedtem widywali go jako żebraka, mówili: czyż to nie jest ten, który siedzi i żebrze? Jedni twierdzili: tak, to jest ten. A inni przeczyli: nie, jest tylko do tamtego podobny. On zaś mówił: to ja jestem. Zaprowadzili więc tego człowieka niedawno jeszcze niewidomego do faryzeuszów. A dnia tego, w którym Jezus uczynił błoto i otworzył mu oczy, był szabat. I znowu faryzeusze pytali go o to, w jaki sposób przejrzał. Powiedział do nich: położył mi błoto na oczy, obmyłem się i widzę. Niektórzy więc spośród faryzeuszów rzekli: człowiek ten nie jest od Boga, bo nie zachowuje szabatu. Inni powiedzieli: ale w jaki sposób człowiek grzeszny może uczynić takie znaki? I powstało wśród nich rozdwojenie. Ponownie więc zwrócili się do niewidomego: a ty, co o nim myślisz w związku z tym, że ci otworzył oczy? Odpowiedział niewidomy: to jest prorok. Na to dali mu taką odpowiedź: cały urodziłeś się w grzechach, a śmiesz nas pouczać? I precz go wyrzucili. Jezus usłyszał, że wyrzucili go precz i spotkawszy go, rzekł do niego: czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? On odpowiedział: a któż to jest, Panie, abym w niego uwierzył? Rzekł do niego Jezus: jest nim ten, którego widzisz i który mówi do ciebie. On zaś odpowiedział: wierzę, Panie. I oddał mu pokłon. Oto słowo Pańskie. Rozpoczynamy rekolekcje wielkopostne. Chcemy w tych rekolekcjach doświadczyć nowego spotkania z Panem Jezusem, tak jak ten niewidomy w Ewangelii, ponieważ przypadają nasze rekolekcje uroczystości związane ze świętym Józefem, który jest wśród patronów waszej parafii, w świętej rodzinie, to też chciałbym, żebyśmy mogli na niego spojrzeć.
I tak jak widzicie, dzisiaj przez całą niedzielę jesteśmy tutaj razem z osobami świeckimi, czyli takimi jak wy w ławkach. Rekolekcje, które rozpoczynamy, głosimy nie tylko ksiądz, ale ludzie, którzy są w rodzinach. Ludzie, którzy mają swoich małżonków, mają swoje dzieci, mają swoje zmagania, swoją pracę zawodową. Każdy w różny sposób działa i chce głosić Chrystusa. Myślę, że to jest doświadczenie każdego z nas, ale robimy to na różny sposób. Chcemy głosić Chrystusa. Jeżeli gdzieś doświadczamy, że Pan Jezus nie jest kochany, to nas to boli. Jeżeli w naszej rodzinie widzimy, że ktoś się od Boga odwraca, to nas to boli. Jest to naszym wspólnym doświadczeniem. Dzisiaj Ewangelia nas koncentruje na tym, że nie widzę, na tym, że nie mam przed oczami jasności, że nie wiem, co się dzieje. Jest niewidomy od urodzenia, niewidomy, który całe życie idzie po omacku. To może nie być całe nasze życie, ale to może być fragment życia, to może być jakiś etap, który przeżyliśmy, że idziemy po omacku, że nie wiemy dokąd, nie wiemy, jaki zrobić kolejny krok, nie wiemy, co się z nami dzieje, albo z naszą rodziną. Bardzo często to jest tożsame, że nawet jak w rodzinie jest jakaś trudność, z którą się zmagamy, to mówimy Panu Bogu: daj mi przeżyć jeszcze jeden dzień. Daj, żebym się jutro obudził i żeby był kolejny dzień, bo nie mam siły inaczej. Wystarczy, że ktoś zachoruje, kim się trzeba opiekować. Wystarczy, że ktoś w domu mówi o samobójstwie, że ktoś mówi o rozwodzie i już się wszystko, ziemia trzęsie. Od razu gubimy jakiś grunt pod nogami. Pytamy się: Panie, gdzie iść? Jak ten niewidomy, który mówi: nie mogę być uzdrowiony, nie znam tej drogi, nie mogę zdążyć, nie ma mi kto pomóc. On jest przy Bogu. Ten niewidomy, o którym dzisiaj jest mowa w Ewangelii, on jest w świątyni, jest przy Bogu. On się modli, tylko nie ma mi kto pomóc. Patrzę na Jezusa, patrzę na Boga i nie widzę tam pomocy. Widzę, że się mogę pomodlić do Boga, ale nie mogę powiedzieć, że Bóg jest w stanie mi pomóc. Może to być wasze doświadczenie, może to być nasze doświadczenie, że podnosimy oczy do Boga i albo Go nie widzimy, Bo jest jakieś bielmo na oczach, bo coś jest. Może to być doświadczenie, które miał święty Józef, kiedy zgubił Jezusa. Zgubił Jezusa w świątyni, Jezusa, którego dobrze znał, wychowywał i w pewnym momencie po prostu go nie widzi. A jak nie widzę Jezusa, to od razu nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, pytanie, gdzie jest Bóg? Gdzie On jest? Gdzie się zgubił? Czasami to będzie oznaczało, że mamy doświadczenie bycia niewidomym, a czasami to będzie doświadczenie płaczu. Po prostu płaczemy dzień, noc. Czasami oczy odpoczywają, ale jak odpoczywają na chwilę, to i tak są załzawione w taki sposób, że nie widzą dobrze. Doświadczenie, które kiedyś mieliśmy, mamy dzisiaj, bo będziemy mieli. Najprawdopodobniej każdy z nas przez coś takiego przechodził i to są momenty najtrudniejsze, ale momenty, w których nie jesteśmy sami, bo Jezus przechodzi obok. Nawet jeśli Go nie rozpoznajemy, to On gdzieś staje naprzeciwko nas i pyta, i dzisiaj również każdego z nas o to pyta, czy chcesz przejrzeć? W nas się od razu rodzi, ale to niemożliwe. Ale nie ma jak. Jak to się może stać? Ja nie zdążę do sadzawki. To jest niemożliwe. Stawiam Bogu od razu jakiś opór, ale to nie jest pytanie Jezusa, żebyśmy wiedzieli jak. Ale czy chcesz? Czy chcesz na nowo widzieć? Czy chcesz mieć jasno przed oczami? Czy chcesz rozpoznawać twarze? Czy chcesz na nowo cieszyć się życiem? Dzisiaj ta niedziela Wielkiego Postu i kolor, który widzicie, ma ksiądz proboszcz, to jest właściwie kolor radości, żeby tę radość odzyskać. Ale czy chcesz? To jest pytanie do każdego z nas. Niezależnie, czy ewangelizujemy i to są osoby z zespołu, czy to jestem ja, ksiądz. To jest pytanie też do mnie, czy chcesz na nowo widzieć i mieć radość w sercu, taką całkowitą, że widzisz Jezusa. I to pytanie do każdego, jak tu jesteśmy, do nas. Czy chcesz na nowo widzieć? Może powiesz, ale ja dzisiaj raczej widzę. Może to być dzisiaj twoja kondycja. Może inaczej było miesiąc temu. A może jest tak, że jednak są wydarzenia, które ciebie na tyle gniotą dookoła, Na tyle gniotą, że mówisz, no nie widzę w tym Boga, nie rozumiem, gdzie jest Pan. Ukrył się, zgubił się, może na 3 dni, a może już od dawna. Po prostu Go nie widzę, chociaż chodzę do kościoła. I to wstyd powiedzieć, bo uważam się za człowieka wierzącego i modlę się do Boga, ale w tym wszystkim tak jakbym był sam, pozostawiony sobie. I wtedy Pan Jezus staje przed tym człowiekiem i to, co robi wobec niego, dokonując cudu, ale to, co Jezus robi, to zgadza się na to, że będzie krytykowany. Jezus robi błoto, bierze ziemię i splunął i robi z niej błoto, a to było zakazane w szabat. Nie można było robić takiego ciasta. Było zakazane. A żeby oderwać z niego bielmo z oczu, widział, że to jest potrzebne. I to, co Jezus robi dla nas, żebyśmy odzyskali siły, żebyśmy odzyskali serce czyste, jasność patrzenia, to się wystawia dla nas, oddaje za nas życie. Jest poczytany za złoczyńcę, przytula nas, gdy jeszcze jesteśmy grzesznikami. On staje z naszą rodziną, z rodziną, która się kłóci, z naszymi problemami, ale staje w taki sposób, że jestem w środku. Jestem w środku z wami. W tym, że przestaliście widzieć Boga, ja jestem w środku. Może rodzina, gdzie przestali chodzić do kościoła, rodzina, gdzie po prostu jest jakieś pogubienie, a może po prostu ból choroby. Jezus staje w środku między nami, między wami. Staje i będzie utożsamiany z naszymi problemami. To jest cecha miłości Bożej. On nie robi czegoś zewnętrznie, ale On staje w taki sposób, żeby być utożsamiony z tym człowiekiem niewidomym, z jego bólem, z jego oczami, które nic nie widzą. Nawet kto to robi. Łamie w jakiś sposób prawo, prawo najświętsze, prawo szabatu, bo ważniejsze jest uzdrowić człowieka, żeby doświadczył nowego życia. I to samo jest z nami, jeśli mówimy, to jest niemożliwe, nie można, nie da się. Bóg ciebie takiego przytula. Ale przecież powiesz, ja się źle odzywam w domu, ja się denerwuję.
Coś jest nie tak, przecież tu jest choroba. Mój dom, Boże, Ty możesz mieszkać w moim domu, chcesz tam być, chcesz słuchać, jak mówię, widzieć relacje, które mamy, przecież one się Tobie nie podobają. Jezus właśnie w to wchodzi, robiąc to ciasto, to coś, co można położyć na oczach, wychodzi z kościoła, żeby tam być między nami, w naszym miejscu pracy. Staje w taki sposób. I przez to ten człowiek doświadcza uzdrowienia, nie przez to, że Jezus się od niego separuje, tylko że jest blisko. I to uzdrowienie powoduje, że na niego nastają. I to kto na niego nastaje? Ci, którzy strzegą Boga. Ci, którzy pilnują Boga, pilnują prawowierności. Tak by się wydawało, że chodzi o prawowierność, ale tak naprawdę często pilnują, żeby uzdrowienie nie mogło się wydarzyć. Pilnują tego, żeby ten niewidomy pozostał niewidomym, żebyś się nie wychylał, był w ławce, żebyś był grzeczny, a nie uzdrowiony. A Jezus jest tym, który chce nas dotknąć, uzdrowić. To taki jest Bóg. On się zbliża do naszej słabości. I jak powiesz Jezusowi, tam nie możesz wejść, tu nie możesz przyjść. Moje dzieci, twoje dzieci, nie moje, nie mam, ale dzieci, które masz, wnuki, które masz, przecież one się, to co mówią, to Panie Jezu, to nie jest, to Ciebie tylko boli. Tak może być. Ale Jezus do nich przychodzi razem z Tobą. To jest cecha Boga. On się właśnie tego nie wstydzi, nawet jeżeli nam z tego powodu jest głupio. Taki jest Bóg. I o tym chcemy mówić w tych rekolekcjach. Tak patrzeć, żeby stanąć blisko. A rozpoznamy Jezusa po czym? Ten człowiek niewidomy, który zaczął widzieć, Jezus staje przed nim i on go nie rozpoznaje. Jezus staje przed nim i dopiero gdy Jezus mówi, jestem tym, którego widzisz i który mówi do ciebie. I wtedy w tym człowieku pojawia się to skojarzenie, ten, który teraz do mnie mówi, a pamiętam jego głos jako niewidomy, jest tym, którego widzę. To jest Mesjasz, to jest prorok. Oddaję mu wiarę, oddaję mu z siebie. I to się ma w nas na nowo dokonać w czasie Wielkiego Postu, w czasie rekolekcji, że z tym wszystkim, co jest naszym bólem i trudem, powiemy na nowo Jezusowi, wierzę, że jesteś ze mną. Wierzę, że w tym jesteś, że przychodzisz do moich słabości, do mojej ślepoty, do tego, że nie widzę, że nie rozumiem, że przychodzisz i mogę Cię odnaleźć.
Tak jak święty Józef po tych 3 dniach i my w rekolekcjach, że mogę Cię odnaleźć, że mogę Cię zobaczyć na nowo. Zaskoczy nas Bóg, bo On taki jest, że zaskakuje. Cały czas zaskakuje. Jezus jest odnaleziony w świątyni. Ten niewidomy nagle widzi Jezusa, który to jest ten, który mnie uzdrowił. To jest zaskoczenie Pana Jezusa. On tak przychodzi na różny sposób. Jeżeli gdzieś pozwoliliśmy w życiu już, że Jezus wszedł do naszej rodziny, do naszych problemów, to zrobił to przez zaskoczenie. Tak możecie wrócić myślami i popatrzeć. No rzeczywiście, nie spodziewałem się wtedy. Spodziewałem się może inaczej, że to się wydarzy inaczej, a tutaj po prostu przyszedł, się pozmieniało. Zaraz usłyszymy jedną osobę z zespołu, żeby się podzieliła też krótko swoim spotkaniem z Bogiem, swoim bólem i doświadczeniem, jak Bóg jest w rodzinie, jak Bóg dotyka. Ale chcę was prosić też, słuchając dalej, żeby się w nas pojawiło coś takiego, ja pragnę, ja chcę tego spotkania. Chcę, żeby Jezus wszedł w mój dom, żeby mi pokazywał tę drogę, którą On wybrał, żeby dotknął moich oczu, dotknął mnie całego w tych rekolekcjach, w tym czasie, kiedy chcemy się zatrzymać na Nim. Także teraz zapraszam Julię, żeby tutaj podeszła. Julia w zespole śpiewa.
Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ojciec Remi mnie przedstawił, mam na imię Julia i z zespołem jestem już ponad 10 lat, około 13 lat. Chciałam się z Państwem podzielić tym, co 3 lata temu, doświadczyłam. A doświadczyłam rzeczy niełatwej, ponieważ to była pustynia, na którą mnie Pan Jezus zaprosił. Ja w jakimś takim no właśnie zaufaniu, nie wiedząc za bardzo gdzie idę, przyjęłam to zaproszenie. A to było doświadczenie o tyle trudne, nie wiedziałam, po co ono jest. Za chwilę powiem, że Pan Jezus faktycznie to bielmo z oczu mi zdjął i pokazał sens. Więc to doświadczenie było takim doświadczeniem totalnego opuszczenia, niezrozumienia przez najbliższe mi osoby, przez przyjaciół. I kiedy pytałam Pana Jezusa, dlaczego, Pan Jezus od razu mi nie odpowiedział, natomiast dał mi stałego spowiednika, czyli taką łaskę, którą gdzieś od zarania dziejów swoich, odkąd mogłam się spowiadać, nosiłam w swoim sercu. I przygotowywał mnie na to, co zdarzyło się w ostatnim roku, w zeszłym roku we wrześniu. U mojego synka zdiagnozowano rzadką chorobę genetyczną.
I to uczucie takiego właśnie opuszczenia, niezrozumienia, wiedziałam, że było mi dane po to, żebym wiedziała, że Bóg sam wystarczy. I faktycznie tak jest. Kiedy ludzie mnie pytają, Julia, jak jest? Jak się czujesz, jak się czuje Joachim, bo Joachim to jest imię mojego synka. Ja tak zupełnie wbrew temu, co może oko ludzkie dostrzega, mówię, że jest dobrze, bo jest z nami Bóg. Doświadczyłam też tego, że wszystko jest tak naprawdę łaską. Kiedy zaraz po pierwszej diagnozie spotkałam się z przyjaciółmi, modliliśmy się zupełnie nawet nie w kierunku czy jakiegoś uzdrowienia, tylko po prostu razem byliśmy i Pan Bóg kolejne pragnienie mojego serca spełnił, czyli pragnienie modlitwy śpiewem. To doświadczyłam takiego pocieszenia, które jest trudno mi w tym momencie wyrazić słowami, natomiast pocieszenia, za którym idą już przespane noce i nadzieja, że cierpienie ma sens. Panie Jezu, chcę Ci teraz oddawać wszystkie osoby, które cierpią, które przeżywają w rodzinach jakieś cierpienie, którego nie do końca rozumieją. Proszę, bądź z nimi. Amen.